Silver Kruger on the track.
Mówili, nic z tego nie będzie, nie mówili, tak myśleli na pewno, żebym mógł już to zatrzymać, nie ma co. Ja do tego z zamiarem, by to rozpocząć. To efekty czasu poświęconego właśnie na to, nie było tego jeszcze w tym klimacie, tak robi się rap.
To efekt hipnozy.
Zająłem się tym, żebyś mógł to w końcu odczuć. Ale ziom, żebyś widział tego początki. Ale po co się za to wziąłem, żeby zostać King Rap? Żebyś poczuł to jak perfum. Ja od razu wiedziałem, że to jest to miejsce kolejnego rozdziału. Teraz to nie byle co, ma w sobie super co, super coś. Weź to podgłośnij, bo wiem, że to zrobisz na pewno. Człowiek myślami widzi to tak. To prognozy tak często mylne, wiesz sam, nie mając pojęcia o tym, wiem jak to widzisz, nie przestaję dążyć do tego, muszę dążyć do brzegu. Nadszedł czas wyżej się wspiąć, wciąż bije rekord, Raptor top jeden na liście dziś, masz to w playliście. A pamiętasz te spojrzenia? Pamiętam nie jedno. Nie do uwierzenia, a mówili nic z tego nie będzie. Nie mówili, tak myśleli na pewno. Tylko kiedy na to czas, nie wiem, musisz jakoś ogarnąć. A mówili, nic z tego nie będzie, nie mówili, tak myśleli na bank. Robi rap tak hardkorowo, to skupisko tego, co najważniejsze w muzyce. Tego co, tego co, tego co. Na pewno tak myśleli, pomyśl, złapać za stery, kiedy ostra akcja i chwila, kiedy burza myśli przestaje być burzą myśli. Czy jestem obecny? A jak myślisz, kiedy robię coś tak i kiedy myślami daleko sięgając już blisko innej galaktyki, osiągnąłem to poprzez coś więcej, a mówiłem, Raptor robi sztos i znowu cię trafia jakością tego rapu. Mówiłem, że to najlepsze, najlepsze dopiero będzie. Nie mówili, a myśleli pewnie. Ty weź się zastanów, kiedy nie mogę przestać nocą przy tym siedzieć. Bo tak ma to wyglądać, każdy żyje w innym świecie, w każdym świecie Raptor sześć sześć.
Kiedy zamiast się położyć, siedzę przy tym tekście. Kiedy zasnę już, to sny mam piękne i chcę ich więcej, chcę ich więcej. Ta moc siedzi też w tobie, to musi tam być. Teraz o tym chwilę pomyśl. Ja już rozpędzony z braku czasu to pendolino. To może rapu, fala numerów na brzegu. Za nią płyną następne, bo ten wiatr nią wstępuje i wszystko się tak jakoś samo dzieje.